Nowe władze w Orlętach i niezadowolenie części dotychczasowych działaczy. Taki przebieg miało nadzwyczajne walne zgromadzenie członków Orląt, które odbyło się w piątek 17 lutego. Jego najważniejszym punktem był wybór nowego prezesa klubu i części członków zarządu. Od teraz szefem żółto-czerwonych będzie Adam Kulik, dotychczasowy kurator wyznaczony przez sąd. Za jego kandydaturą głosowało 31 osób obecnych na sali. Przeciw była jedna osoba i jedna też wstrzymała się od głosu.
No takie ciśnienie troszeczkę zeszło, bo jakaś niepewność była. Szczerze mówiąc, myślę, że to dopiero do mnie dotrze jutro, pojutrze. Cieszę się, tak powiem.
Podczas walnego zgromadzenia wybrano także 6 członków zarządu klubu. Są nimi Marta Chruściel, Jakub Strzyżewski, Adrian Gajownik, Krzysztof Kierych, Damian Soćko i Mateusz Strachota. Osoby te zostały wskazane przez Adama Kulika, który w swoim wystąpieniu już jako prezes klubu przedstawił kilka punktów do zrealizowania. Są nimi powrót piłkarzy do czwartej ligi, dyscyplina finansowa, otwartość na nowe sekcje, większa promocja zapasów oraz współpraca z kibicami oraz mediami.
Klub bez kibiców to jest martwy klub. Kibice to są solą tego klubu, solą sportu i tak dalej. Oni muszą w tym klubie być, trybuny nie mogą być puste. Musi być doping, musi być jakaś relacja z kibicami. Jeżeli macie jakąś chęć współpracy, pokazania, co trzeba robić, gdzie, w którym kierunku, zapraszam.
Czy po rozstrzygnięciach z walnego zgromadzenia członków Orląt klub wyjdzie na prostą? Wiele zależy od postawy przewodniczącego komisji rewizyjnej Arkadiusza Kaszni, który w komentarzu dla mediów nie krył swojego niezadowolenia z przebiegu obrad.
Zostanie przeze mnie złożona stosowna skarga w dwóch co najmniej przedmiotach, być może jeszcze więcej, ja to przeanalizuję. Tak, oczywiście do starosty jak najbardziej, to jest mój obowiązek. Organem nadzoru jest starostwo i do starosty oczywiście ten wniosek zostanie złożony.
O tym, co według rozmówcy było nie tak, dowiecie się Państwo już wkrótce w lookam.TV.